Codzienność powoduje, że brakuje nam czasu. Doba ma tylko 24 godziny, a nasze możliwości stają się znikome, jeżeli jesteś tatą, jeżeli jesteś mamą, jeżeli pracujesz, jeżeli robisz jeszcze dodatkowe rzeczy jak gotowanie, sprzątanie, nie masz czasu na odpoczynek, a co dopiero na rozwój osobisty i budowanie swojej świadomości, poznawanie siebie i osiąganie perfekcyjności i bycie specjalistą w jakiejś dziedzinie, która Ciebie interesuje. Wiele się też mówi o tym, w jaki sposób wstawać, w jaki sposób zasypiać, tak aby optymalizować te nasze działania, aby być wypoczętym i jak najefektywniej poświęcić ten czas, w którym nie jesteś tatą, mamą i pełnoetatowym obowiązkami swoimi codziennymi. Dlatego zastanówmy się w dzisiejszym filmie, czy wstawanie o 5 rano daje pełną efektywność i to każdemu. Ja powiem Ci z mojej perspektywy, że wstawanie o 5, 5:30 nie wchodzi w grę. Ja na co dzień wstaję o 6, żeby wstać, zrobić śniadanie, ubrać się, przygotować dzieci, zawieźć dzieci i dopiero zacząć dzień, więc ta już 6 stanowi moim normalnym trybem. Czy wstałbym o 5? Oczywiście próbowałem to i to przez dłuższy czas wychodziłem biegać, czytałem książki, ale wszystko to robiłem jak zombik, ponieważ dla mnie 5. godzina to jest naprawdę dramat. Nieważne, o której bym zasnął, o 5 godzinie nie jestem w stanie myśleć, o 5 godzinie mój organizm nie jest w stanie biec, po prostu snuję się i czekam tylko, aby zjeść śniadanie, aby 7, 8 godzina doprowadziła do tego, że po prostu mogę funkcjonować. Dlatego dla mnie osobiście najlepszą porą do pracy, do skupienia się, do znalezienia chwili dla siebie i ciszy, która pomaga mi myśleć, pisać książki, rozwijać kanał na YouTubie, ogarniać szkolenia w internecie, to jest godzina między 22 a 24, czyli zerową. Dlaczego? Ponieważ wtedy mam dla siebie czas. Wtedy mój mózg pracuje na pełnych obrotach i wtedy jestem w stanie robić rzeczy, które są dla mnie ważne. Każdy z nas ma inny organizm. Ja nawet kiedy grałem w siatkówkę, lubiłem mecze, które są w okolicach 12 albo 18. To był najlepszy czas. Jeżeli były o 9, o 8, wtedy nie mogłem wykrzesać z siebie tej pełni energii, tej motywacji, tego skupienia i koncentracji. Natomiast kiedy były też za późno, to nie było aż tak źle, ale też doprowadzało to, że no wtedy już człowiek jest zmęczony całym dniem, no i nie jesteś w stanie tego ogarnąć. Jeśli chodzi o wysiłek umysłowy, to dla mnie 22 a 24 to jest naprawdę ok. Napisz w komentarzu, jaka godzina dla Ciebie jest dobra do takich prac. Czy jesteś rannym ptaszkiem, czy jesteś sową nocną.
Każdy z nas jest inny i ta doba wygląda zupełnie inaczej. Dlatego nie możesz, słuchając wielu jakichś mentorów, coachów i innych takich magików, słuchać, że wstawaj o 5, wstawaj o 5:30, rób to, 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 to. Ponieważ każdy z nas ma inne motywacje, każdy z nas ma inne cele, każdy z nas ma inny organizm. Wszystko jest indywidualne, dlatego żeby się nie zrazić, dlatego żeby nie stwierdzić, że z tobą jest coś nie tak, nie słuchaj ich do końca. Poszukaj w swojej dobie, w swoim życiu, w swojej mentalności najlepszych cech, najlepszych pór dnia, najlepszych motywacji, które celują i trafiają i działają dla ciebie. Wszystko, co jest poboczne, nie ma naprawdę wpływu, ponieważ przez te słuchanie możesz zrazić się do tych czynności, które chcesz osiągnąć. Pamiętaj, nie rób wielkich rzeczy. Jeżeli chcesz na przykład zacząć biegać, chcesz zadbać o swój wygląd, o swoje zdrowie, o swoją masę, to rób malutkie kroczki. Budowanie nawyków powoduje to, że stanie się to twoim nawykiem przez dłuższy czas. Jeżeli będziesz coś robił za krótko albo z myślą, że ci się nie uda, że to jest ciężkie, trudne, rzucisz się na głęboką wodę, na przykład zaczniesz biegać po 10 kilometrów, naderwiesz sobie mięsień, nie wrócisz już nigdy do biegania i powiesz, że to nie jest dla ciebie, to to nie działa. Dlatego zacznij na przykład od przygotowywania ubrań. Zacznij od postawienia przy wyjściu butów ze strojem i ubierz się w nie. Na początku możesz nawet nie biegać. Ruszaj się, przejdź po domu, zobacz siebie w lustrze. Wielkie nawyki budujesz małymi nawykami. Jeżeli zaczniesz chodzić po 10 minut dziennie, nawet przez miesiąc i nie zrobisz nic więcej, 10 minut, które z budzikiem mówisz, minęła 10 godzina, wracam do domu. To może nie przez pierwszy miesiąc nie wydarzy się nic, oprócz tego, że będziesz codziennie wychodziła na 10-minutowy spacer. Jeżeli już będzie ten miesiąc minie i stwierdzisz, no dobra, już umiem wychodzić codziennie chodząc 10 minut, to może zrobię coś więcej. To będzie taka twoja indywidualna decyzja i rozwijanie się o ten krok dalej. Po miesiącu powiesz, dobra, to może zacznijmy biegać i będę biegać 10 minut spacerować i 5 minut biegać. I zrobisz ten krok dalej, zaczniesz się dobrze czuć, zaczniesz odczuwać, że te stare ubrania, które były rozciągnięte, przestają na ciebie pasować i zaczniesz kupować nowe rzeczy, zobaczysz siebie w lustrze, spodoba ci się to i będziesz cały czas rozpędzać ten pociąg po to, żeby zrobić coś fajnego w swoim życiu.
Jeżeli na przykład, tak jak ja, chcesz pisać książki, naprawdę to jest ciężkie. Samo pisanie może nie jest aż takie ciężkie, ponieważ mam coś do powiedzenia, chcę to napisać, ale najgorsze, najtrudniejsze jest zmotywowanie się do tego, aby codziennie pisać. Dlatego ja czasami, jeżeli jestem zmęczony, nie mam weny i nie wiem, co pisać, łeb mi odcina, z tej niemocy i z braku siły po prostu siadam do tego komputera, przepiszę jedną stronę, przeczytam inne kartki, coś tam uzupełnię, coś poprawię, ale ten nawyk buduje się codziennie. Nie odpuszczam, ponieważ jeżeli bym odpuścił przez miesiąc, dwa, nie wiem, czy bym wrócił, a poza tym po drodze bym zapomniał, o czym w ogóle chciałem pisać tą książkę. Dlatego codzienne nawyki kierują cię w tą właściwą stronę. Zauważ proszę, że nasze codzienne wybory, nawet kilka wyborów decyduje o tym, co robimy cały dzień. Ja ostatnio czytałem porównanie, że nasze wybory to tak jak zjazd na autostradzie. Jeżeli zjedziesz w zły, przez dłuższy czas musisz jechać, aby wyjechać, zawrócić i to jest czasochłonne. Jeżeli zjedziesz w dobry zjazd, wjedziesz, to jedziesz przez dłuższy czas, nawet cały dzień tą drogą, którą zamierzałeś. Dlatego pamiętaj, że musisz robić dobre rzeczy. Jeżeli na przykład założysz te ubrania sportowe, to będziesz już przez następne na przykład te 10 minut spacerował. Jeżeli ich nie założysz, to robisz jakby krok w tył, nie budujesz tych dobrych przyzwyczajeń i odraczasz pozytywne budowanie nawyków. Ale ta jedna decyzja, która powoduje ubranie tego stroju, motywuje ci do tego, co będziesz robił przez kilkanaście minut swojego życia. Dlatego pamiętaj, jesteś jednostką indywidualną. Nie porównuj się z innymi, nie odgapiaj ich życia, ich drogi, ich ubrań. Możesz się inspirować, ale nie odgapiaj, ponieważ jesteś sobą. Urodziłeś się w swoim miejscu, w swojej rodzinie, masz swoje cechy, masz swoje umiejętności, talenty i zajmij się tym, aby codziennie być trochę lepszym. Nie rzucaj się na głęboką wodę, bo możesz się sparzyć, tylko bądź sobą, bądź lepszy każdego dnia 1%, 1%, 1%. Rozpędzaj tą lokomotywę, aż w końcu staniesz się osobą, o której marzysz, ale głównym celem będzie po prostu szczęście, radość twoje, twojej rodziny i będziesz mógł się czymś pozytywnym podzielić ze światem, a na pewno w drugą stronę trafią do ciebie pozytywne rzeczy, pozytywni ludzie i będzie ci się tu na tej planecie po prostu żyło fajnie. Tego Tobie i sobie życzę. Dziękuję Ci za ten odcinek. Jeżeli byłeś nowy na tym kanale, subskrybuj kanał, wciśnij lajka, napisz komentarz, pomóż mi budować ten kanał tak, aby większość osób, które tu trafiły, znalazły treści, które pomogą im żyć jak chcą. Dzięki Ci za dzisiaj, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.